Siemaneczko, piątek, piąteczek, piątunio. Dziś zaczniemy sobie troszeczkę inaczej, mianowicie dla wszystkich nowych macie przycisk subskrybuj, dajcie łapki do góry. Bardzo serdecznie Was zachęcam do śledzenia mojego kanału. Mam nadzieję, że możecie na nim znaleźć bardzo fajne i bardzo rzetelne materiały. Dla wszystkich stałych bywalców zostawcie łapki do góry, bo mam wrażenie, że żeście ostatnio o tym zapomnieli. Znajdujemy się oczywiście na kanale Basingstoke i obawiam się, że będziemy musieli się tu spotykać przez kolejne kilka do kilkunastu tygodni. Nie jest to zależne ode mnie, a sama kwestia wyjaśnienia pojawi się w trakcie materiału, także zachęcam Was, nie przewijajcie, zostańcie do końca, bo standardowo nie zrozumiecie, o co chodzi. Mam ze sobą mnóstwo robactwa, zamieniłem te stare białe robaki na świeżutką, cieplutką pineczkę. Mam mnóstwo dendrobeny, oczywiście założyłem sobie hodowlę dendrobeny. I dzisiaj malutki teścik, dendrobena fluo. Nigdy sam tego nie testowałem, także z miłą chęcią dla Was to zrobię, z miłą chęcią Wam to pokażę. Zobaczymy, jakie to przyniesie efekty. Nie zwlekam, zaczynamy. Tutaj trochę chłopaki hałasują, widzę. Coś tam robią, naprawiają. Mam nadzieję, że nam to nie przeszkodzi w niczym. Choć to się dopiero okaże. Słuchajcie, kwestia sprzętu na dzisiaj. Jest to spławik stały 2-gramowy, obciążenie główne, przypon, śrucina sygnalizacyjna. No. Haczyk 16 typu Wide Gape. To jest na dendrobenę typowo. A drugi zestaw jest taki sam, tylko ma spławik 1,5 gramowy. Już Wam pokażę. Spławik 1,5 grama. Również spławik stały. Obciążenie główne. Śrucinka sygnalizacyjna. Przypon 0,12 i haczyk 20, bardzo malutki, tego samego typu. Jeżeli chodzi o taktykę, to ona jest absolutnie niezmienna. Tutaj świeżutki makaron dla ryb. Widzicie, pięknie się rusza. Elegancko, ślicznie. No i standardowo dendrobenka. Zobaczymy, co ona nam przyniesie. I jeszcze jedna rzecz, czyli to, o czym wspomniałem. Wytestujemy sobie dendrobenę fluo. Ponoć świeci na zielono. Oczywiście patrzyłem się na nią, ona nie świeci na zielono, ale zielona jest. O, widzicie? Mam nadzieję, że to dobrze widać. Zieloniutki jest. Piękny. Patrzcie. Pięknie się rusza, co? No. Także tak się przedstawia kwestia sprzętu na dzisiaj.
Że mamy pierwszego okunia, giganta. Okoń numer 2 dzisiaj. Czerwony robak dendrobena. Ten już większy. Mam drugie branie. Także leci do wody. I po następne, nie? Muszę być z wami szczery i chcę wam coś powiedzieć. Nie chciałbym, żebyście mi mieli za złe, że ja tylko tutaj przychodzę, ponieważ w ostatnim odcinku prosiłem was o to, żebyście dali mi znać, gdzie byście chcieli mnie zobaczyć. Niestety, jeden się nie skończył, kolejny zawitał i to teraz pełny lockdown do Anglii. Z pierwszym ogłoszeniem tego nawet wędkarstwo było zabronione. Tylko dzięki Angling Trust i tu dla nich naprawdę wielki szacunek wyrażam za to, co zrobili, bo dzięki ich interwencji, dzięki temu, że rozmawiali z rządem, rząd zniósł nam wędkarstwo i tak naprawdę możemy, ale jest kilka z tym związanych restrykcji. Czyli możemy łowić tylko za dnia, musimy się poruszać tylko w okolicy swojego zamieszkania. Nawet do tego stopnia, że jeżeli ktoś mieszka w centrum Londynu i tam nie ma jakiejś wody, to zostało mu powiedziane, żeby znalazł sobie inne zajęcie. Wiem, jak to brzmi radykalnie, ale nie możemy. Musimy się poruszać po swoich lokalnych wodach. Jak wiecie, ja na te swoje lokalne mam branie. Na te swoje lokalne karpiowe łowiska nie pójdę. Z wiadomych przyczyn. Bliżej czy dalej. No dawaj, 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 dawaj. No, no. No, jedź, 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 jedź. Jedź, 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 jedź. Machę? Machę?
Numer 3. Dzisiaj nie dadzą mi dokończyć. Branie za braniem dzisiaj. Numer 3. Jedziemy z koksem. Podrzucamy. Pinką będę delikatnie też podrzucał od czasu do czasu. Czyli wszystko niezmiennie, tak? Jak ostatnim razem. Jest zima, nie ma co kombinować. Jedno przyciąłem, chyba widzieliście. Pusto, a drugi siedzi. Także. Słuchajcie, zakładamy tą zieloną rosówkę. Patrzcie. I idzie do wody. O, jedzie już. Od razu jedzie. Ciągnie. Patrzcie. Zielona rosówka, patrzcie to. Momentalna akcja. Patrzcie, jeszcze ma rosówkę w pysku. Zostawimy mu? Zostawimy. Taki o. Podczas cięcia robaków pobrał mi okoń. Wziąłem to połknął. A widzicie, smakują im zielone, czerwone robaki. Kolejne okonisko. Same drobne, nie wiem, gdzie jest to duże. Widziałem tam z tamtej strony większe. Widziałem większe okonie, ale widzicie, może trzeba na nie poczekać. Poczekamy sobie. Widać. Słuchajcie, nie będę tego przeciągał, nie ma co. Po tym ostatnim okonku jeszcze miałem jednego malutkiego okonka, ale po zmroku już brania absolutnie ustały. Przeniosłem się co prawda na drugą stronę, ale to nic nie dało. Ryba się kompletnie rozpieszła. Sprawdzałem i pojedyncze tylko sztuki gdzieś pływają. Także bardzo ciekawie. W każdym bądź razie kończę, nie przeciągam tego, już jest prawie 7 godzina wieczorem. Widzimy się w kolejnym odcinku, już wiadomo gdzie przynajmniej. Jak będzie, to się okaże. Dzisiaj fajna sesja, jak zwykle zimowa sesja. Okonki zawsze współpracują w zimę, a przynajmniej zazwyczaj. Płoć tak samo lubi. Także jest ok. Wszystko się sprawdziło. Co prawda dzisiaj zanęty nie używałem i żałuję, bo gdybym miał teraz zanętę, to może ten białoryb by podszedł troszeczkę pod wieczór, ale nie mam, także nie będę gdybał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pakuję wędki, spadam do domu.
Trzymajcie się. Zostawcie suba.